Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie po kolejnych miesiącach naszej nieobecności. Witam mojego rozmówcę, cześć Neko.
Witam was również bardzo serdecznie, bo ho, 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 trochę czasu minęło. No i witam oczywiście również ciebie bardzo, Kanisie. Fajnie, że możemy znowu sobie porozmawiać.
Hmm. Dokładnie, a dzisiaj sobie pogadamy o temacie drażliwym, bo o fabule, o jej części adaptowanej przez anime, o jej części, która adaptowana przez anime nie jest, a jest dostępna w materiale źródłowym, jakim jest manga, light novel, gra, no cokolwiek. No i zapytamy jeden drugiego. Czy warto robić sobie spoilery? Czy warto sięgnąć po zakończeniu anime, po mangę czy jakiekolwiek inne medium, nie czekając na drugi sezon? A może obaj stwierdzimy, że nie warto i nie będzie o czym dyskutować. Zobaczymy, jak potoczy się ta rozmowa. Neko, powiedz, jak to jest z tobą, bo ty z tego, co wywnioskowałem po naszych wcześniejszych rozmowach, to jesteś przeciwnikiem zaglądania do mangi, gdy drugi sezon jest na horyzoncie.
Tak, to co powiedziałeś, e, to ja potwierdzam w całości. Jestem ogólnie przeciwnikiem, zwłaszcza wtedy, kiedy właśnie pod koniec sezonu, po ostatnim odcinku jest od razu zapowiedziany drugi sezon. Także, także tutaj nie będę, no nie jestem jakąś tam osobą, która specjalnie chce wiedzieć, co tam się zadziało i jeju, muszę zaglądać na kolejne rozdziały. Mam na tyle cierpliwości, że jestem w stanie po prostu poczekać sobie za, za tym, no, za tym, za tym właśnie kolejnym sezonem.
A nigdy ci tak nie kusiło, żeby no jednak była ta fajna fabuła, ciekawi się, co będzie dalej. Nigdy nie miałeś takich zawahań, że jednak e, chcesz zaglądnąć, co się tam stanie w pierwszych odcinkach?
No, skłamałbym, gdybym powiedział, że nie mam. I powiem nawet szczerze, kilka razy się rzeczywiście zdarzyło, że zajrzałem. Nie mówię, nie pamiętam teraz konkretnie przykładów, ale po prostu jakiś czas nam, jakiegoś, jakieś tam anime się zakończyło, pamiętam, że sobie tam zajrzałem w jakieś rozdziały, tak chociaż żeby spojrzeć, gdzie jesteśmy przede wszystkim.
O, to rozumiem cię, też tak czasem robię.
Eee,
<laughs>
tak, a zwłaszcza powiedzmy sobie szczerze, że zaglądałem od razu potem do rozdziałów. Ja wiem, że może tutaj nie jest to zbytnio związane właśnie z tym tematem, żeby po prostu sobie dalej znać fabułę, ale po prostu kiedy się dowiedziałem, że to, co zostało zaadoptowane, nie jest tak dokładnie albo tak dobrze zaadoptowane, jak powinno, jak, na, jak mamy pierwowzór.
Znaczy, że są jakieś odstępstwa fabularne, że jak adaptacja coś zmieniła, o to chodzi, tak?
Także tak. Tak, dokładnie o to chodzi. Po prostu wtedy ewentualnie bardziej sobie zaglądam do mangi, chociaż nie czytam jej, muszę przyznać. Po prostu bardziej to jest takie przeglądanie, a ojeju, tutaj tego nie było, albo coś w tym rodzaju, że ojeju, tutaj takie zmiany są, taka różnica jest. Ale to naprawdę to już się też, to też się rzadko zdarza.
Aha, rozumiem.
Niemniej, no, tak jak powiedziałem, skłamałbym, gdybym powiedział, że nigdy nie zaglądałem, że mnie nigdy nie interesowało. Swego czasu mogę tutaj podać przykład nawet Kanisie, że no, byłem z, jakby do przodu w kontekście e, fabuły z One Piece'em, ponieważ w pewnym momencie sobie zajrzałem do mangi, ale to już było naprawdę kupę lat temu. Zajrzałem sobie do mangi i tam się dowiedziałem o paru ciekawych w cudzysłowie rzeczach. E, No i po prostu, po prostu no trochę, trochę się z tym powiedzmy gorzej czułem mimo wszystko.
Troszkę sobie spoiler zrobiłeś, no ale wiesz co, chciałem nawet zapytać cię o tego One Piece'a, bo nie wierzyłem, żeby się ani razu tak się nie złamał.
Tak. No, swego czasu te naprawdę, nie wiem, który to był rok, dwa tysiące dziewiąty, dziesiąty, coś takiego. E, no to, no to sobie zajrzałem właśnie do mangi i tam <laughs> nieco się dowiedziałem.
No i wtedy pewnie to i owo przeczytałeś.
A, a jak u ciebie? A jak u ciebie? Bo tak mnie przepytujesz, jak tam
No to powiem ci, że troszkę podzielam twój światopogląd, a troszkę nie. Są takie serie, których fabuły nie znam, a chcę poznać bardzo i to tak bardzo, bardzo żarliwie pragnę ją poznać, ale jednak wstrzymuję się, żeby nie robić sobie spoilerów. Takimi tytułami mogą być na przykład Dungeon Meshi, który ma zapowiedziany drugi sezon, Link Click czy Honzuki, przygody mola książkowego.
Link Klika, żeś zajrzał do, do tego, do pierwowzoru? Aż mnie
Link Click chyba właśnie oryginalnym anime chyba nie ma pierwowzoru, no ale <laughs> pasuje również. Chodzi o to, że gdyby miało swoją mangę, czy tam manhwę, czy jakkolwiek się by to medium nazywało, to bym też nie zajrzał, bo no właśnie.
No właśnie to tak, no właśnie tak się zastanawiałem. Przepraszam, że tak ci wejdę w słowo, czy ten Link Click e, rzeczywiście miał pierwowzór, bo tak.
Mhm. Link Click akurat chyba nie miał. No ale w każdym razie dwa z tych tytułów chyba mają pierwowzór dostępny w sieci. Dungeon Meshi jest nawet u nas wydawane w Polsce przez Waneko. Jednak no, nie chcę sobie robić spoilerów, ale to nie dlatego, że tak uważam, że sobie popsuję przyjemność oglądania, bo będę znał fabułę, tylko to jest trochę bardziej skomplikowane. Po pierwsze, no, rzecz oczywista. Sama fabuła jest ciekawa, zaskakuje. Ale to nie jest wszystko. Gdyby chodziło tylko o fabułę, to pewnie bym zajrzał do mangi i dowiedział się, co będzie dalej. Drugim i najważniejszym powodem, dla którego nie robię sobie spoilerów, jest to, jak anime jest wykonane. Jaka jest jego reżyseria, klimat, muzyka, aktorstwo postaci. Jeżeli to jest wszystko wykonane dobrze, jeżeli jest wykonane lepiej niż dobrze, to ja nie mam pewności, że komiks dostarczy mi no, równie dobrze wypieczoną i chrupką rozrywkę. Że jeżeli to przeczytam w komiksie, no to nie będzie to aż, aż takie fajne.
Mhm. No, możesz tutaj pewnie, pewnie piejesz do chociażby, nie wiem, Kimetsu no Yaiba, zgaduję, które to, które to jest, no powiedzmy, no bardzo pięknie zrealizowane, no tutaj nikt nie ma żadnych wątpliwości chyba co do tego, zarówno pod kątem muzycznym, reżyserii, nie wiem, graficznym, już nie wspominając.
No, dokładnie, dokładnie tak. Mhm.
E, no a, anim, a manga znaczy się jest, e, no, no dużo osób narzeka, no, na tą kreskę, która no nie jest taka jakaś rewelacyjna, co by nie mówić.
Jest dosyć siermiężna, <laughs> można powiedzieć.
E, Powiem ci jedną rzecz. E, Mi się oczywiście zdarza, że sobie coś zaspoileruję, ale to jest taki spoiler na zasadzie, jak jeszcze na przykład dany tytuł nie ma adaptacji.
A, mhm.
No i siłą rzeczy po prostu jak coś dostanie adaptację, albo nie wiem, albo jak na przykład czytałem mangę i no powiedzmy do pewnego momentu było, było, wyszło anime, no i wtedy reszta, reszta mangi czytałem mimowolnie, nie dlatego, że to dla mnie było ciekawe, tylko po prostu dlatego, że no po pierwsze nie oglądałem anime, nigdy na przykład tej serii nie oglądałem anime, a po drugie, no dlatego, że no mówię, dalej miałem historię, nie? Miałem kompletną historię, w sensie to nie, nie traktowałbym tego jako spoilery, bo ja wtedy nie oglądałem anime. O to chodzi.
Słuchaj, rozumiem, rozumiem, o co ci chodzi, bo ja tutaj mam taki też światopogląd, ale na anime, które są niedokończone, które adaptują część opowieści i dalej już nie idą. Takim no, najlepszym chyba przykładem powiedzmy będzie Fruits Basket, ale to z dwa tysiące pierwszego roku, bo zostało ono wydane, znaczy w anime wyszło, no i koniec, a manga szła dalej.
Tak.
No i kto mógł przewidzieć, że osiemnaście lat później dostaniemy pełną adaptację?
Właśnie. O to mi chodziło, dokładnie o to mi chodziło. Ja wiedziałem, że ten tytuł będziesz podawał. Ja za przykład podam Shaman Kinga.
O, no właśnie. Mhm.
Który też, który też wyszedł w dwa tysiące, też chyba bodaj pierwszy, a nawet nie wiem już teraz, pierwszy chyba albo drugi rok.
No, to początek wieku w każdym razie, ale czasami też jest, są takie okoliczności, że no nie ma szans na ten dalszy sezon, jak chociażby, nie wiem, Silver Spoon.
No. Tak, tak, no i
Kocham łyżeczkę, ale no, musiałem sięgnąć po mangę, bo trzeci sezon prawdopodobnie nigdy nie powstanie, a ja chciałem poznać, jak się zakończą te wszystkie przygody Haczkena, czy w końcu zdoła zdobyć tą miłość, czy w końcu zostanie tym rolnikiem.
tak.
To mnie naprawdę interesowało.
No właśnie, powiem ci, tutaj wchodzimy właśnie w kolejną część, powiedzmy, naszej pogadanki, bo też właśnie to chcieliśmy tutaj poruszyć, mianowicie to, jak długo jesteś w stanie wytrzymać bez e, kolejnego sezonu. No bo to jest kwestia bardzo, bardzo e, tutaj no, różnorodna, ile, ile, ilu fanów, tyle, tyle cierpliwości do tego. E, ktoś na przykład bardzo lubi tytuł, e, powiedzmy, dajmy na to taki teraz przykład, który mi pierwszy przyszedł do głowy, Sono Bisque Doll, jak to, albo jak to woli Project Cosplay, który jest wydawany notabene również w Polsce, chyba też przez Waneko, jeśli się nie mylę, albo Studio G to było.
No. Chyba przez studio, ale mogę się mylić.
Studio G. No już teraz trochę się mi to mota.
Mhm.
W każdym razie Project Cosplay. Z tego co kojarzę i pamiętam, pierwszy sezon miał miejsce chyba w dwa tysiące dwudziestym pierwszym albo drugim roku.
Nie, aż tak daleko to nie, chyba trzecim wydaje mi się, no ale ze dwa lata już minęło, albo więcej.
E, chyba. No dobra, no ale w każdym razie no minęło kilka lat, no niby zostało zapowiedziane w międzyczasie drugi sezon, ale to nie było tak chyba z tego co kojarzę od razu.
Mhm. Nie.
No i no powiedzmy sobie szczerze, w międzyczasie no zostało nawet wydane mnóstwo tomów w Polsce, już chyba tam ponad dziesięć jest wydanych. E, No i no i w końcu gdzieś tam rozumiem osoby, którym się ta cierpliwość skończyła. No teraz będziemy mieli w sezonie lato dwa tysiące dwudziestego piątego e, ten owy drugi sezon nareszcie, chciałby się powiedzieć, ale nie dziwię się osobom, które powiedziały, no, no nie no, chcę dalej znać historię, bardzo lubię tą serię i chcę dalej.
Jestem jedną z nich, po prostu też nie wytrzymałem i nie było chyba wtedy zapowiedzianego jeszcze drugiego sezonu.
Tak.
Ja byłem pewny, że on powstanie, ale no nie, nie wytrzymałem, po prostu w pewnego wieczora sięgnąłem po mangę i, i poszło.
Mhm. No wiesz, no jak masz kupione no, te tomy, które już wychodzą poza, poza no, mangę, się poza anime, przepraszam, poza pierwszy sezon, to dla mnie, dla mnie no, to jest trochę naturalne, że ktoś chce dalej czytać, a nie powie sobie pas. No, zależy w jakim momencie też to czytałeś, bo ja na przykład jeśli już bym wiedział konkretną datę, konkretny sezon, gdzie będzie, gdzie będzie powiedzmy ten drugi, trzeci, nieważne który sezon, no to wtedy bym powiedział, dobra, tutaj się skończyło, zatrzymam się, zobaczę jak to anime, te, jak anime teraz tutaj, co, co anime zrobi powiedzmy właśnie z tym, z tymi dalszą historią, z tą dalszą historią, no i potem, potem zobaczę sobie jak to jest w mandze, nie? No, można tak zrobić, oczywiście rozumiem osoby, które nie chcą tak robić, bo tak jak powiedziałem, jak nie miałem też jakiegoś pierwowzoru, no to jak nie miałem powiedzmy tej adaptacji anime, no to faktycznie, faktycznie jak czytałem mangę, no to nie patrzałem na to, że o, do tego momentu było anime i jechałem po prostu dalej, nie? E, także no,
No, wiesz co, tak jeszcze wracając do tego poprzedniego pytania, ile ja byłbym w stanie wytrzymać, zacząłem nad tym myśleć i wydaje mi się, że to wszystko zależy od tego, jak bardzo anime mnie zaciekawiło, bo jeżeli mnie zaciekawiło bardzo, bardzo, to myślę, że do pół roku chyba jestem w stanie wytrzymać, a później się złamię, ale gdyby to było coś takiego, że to anime mnie już zachwyciło tak bardzo, że chwyciło mnie za serducho, to wtedy bym cierpiał, bym płakał, ale myślę, że jednak bym wytrzymał długo, naprawdę nad kilka lat, jeżeli by był zapowiedziany ten kolejny sezon.
no powiem ci, nie dziwię się, bo to faktycznie tak czasami działa, chociaż u mnie to też się, przynajmniej nie, nie wiem jak u ciebie, ale u mnie to jest też taki, jak, jak nie wiem jak to określić, to jest takie coś na zasadzie w tym momencie i czasie, powiedzmy jak się skończy dany sezon, no to bardzo jestem zaciekawiony, dajmy na to, nie wiem, Oshinoko jak się zakończyło, no to chciałbym wiedzieć jak tam, co tam się dzieje i tak dalej, jak od razu niemalże, ale no tego nie zrobiłem, żeby była jasność.
Mhm.
Natomiast No jak minie trochę czasu, chociażby te pół roku twoje tutaj wspomniane, no to ja już tak trochę przechodzę do tego obojętnie, tak szczerze powiem brzydko, wisi mi to szczerze już, co tam, co tam się dzieje.
O, emocje odparowały po prostu.
Tak, te emocje już opadły, te pierwsze jakby, te, ta pierwsza ciekawość gdzieś tam już minęła. Są też inne sezony, trwają, trwają kolejne sezony, mam tam inne ciekawe anime, które no też z przyjemnością oglądam. No i tutaj gdzieś to po prostu mija u mnie. Nie wiem jak tam u ciebie, czy to też takie, takie nie wiem, zacieka-, mija u ciebie też to zaciekawienie? Czy też...
Ten faza fascynacji. No, bardzo często tak jest, że mija.
No.
Ale wiesz co, tak jeszcze podejdę do tego od drugiej strony, bo tak sobie myślę, że czasem chyba zbyt demonizujemy ten spoiler. Przedstawiamy go jako jadowitego, dwumetrowego pająka, gdy w rzeczywistości jest to mały krzyżaczek.
Y.
Nie jest on sympatycznym jegomościem, no ale też nie jest potworem.
Y. Tak trochę.
Bo co sobie można takiego zaspoilerować w Konosubie? Od razu się przyznam, ja po pierwszym sezonie od razu sięgnąłem po książki i gdy oglądałem sequele, to czerpałem podwójną frajdę, bo mogłem skonfrontować to, co już znałem, z tym, co dostałem. I z jednej strony trochę żałowałem, bo wiedziałem, że tu były takie i takie żarty, a je wycięli, ale z drugiej strony inne gagi y, zachwyciły mnie, bo light novel były one po prostu słabsze, a tutaj była taka poprowadzona reżyseria, tak po seiyuu y, zabłysnęli, że zostałem rozbrojony, więc y, moim zdaniem y, takie złamanie się czasami jest dobre, może mieć jakieś korzyści.
Mhm. No powiem ci tak, czasami jesteśmy mimo, czasami sobie mimowolnie spoilerujemy, bo kto z nas, tak jak tutaj powiedziałeś, ten, trochę, trochę podjąłeś ten temat wcześniej, mógłby się spodziewać, że na przykład czeka nas mnóstwo remake'ów po prostu, no i no zważywszy na to, że na przykład, no nie wiem, mogę podać przyk-, mogę tutaj podać Kenshina za idealny przykład, e, no
Mhm. A ja mogę podać właśnie ten Spice and Wolf, też jest idealny.
No, ty Spice and Wolf możesz na przykład podać. Ja akurat Spice and Wolf nie czytałem, ale ja na przykład Kenshina czytałem.
Mhm.
E, jeszcze zanim nawet obejrzałem starą wersję anime, chociaż tam też niepełne obejrzałem, bo dużo fillerów jest tam. No i ja, no, wiedząc, że remake będzie bardziej wierniejszy niż stara wersja, no to poniekąd wiedziałem, co się wydarzy. No i mogłem sobie w jakimś stopniu to wszystko porównywać, co jest lepsze, co jest gorsze, bo to nie jest tak, że e, to, co w mandze jest, to, to jest lepsze niż to, co jest na ekranie. Bo się, i też oczywiście odwrotnie również, bo czasami jest po prostu różnie. W Kenshin jest naprawdę takim idealnym przykładem, gdzie ja bardzo się miejscami, na, po pierwsze w pierwszym sezonie Kenshina narzekałem trochę na brak humoru względem mangi, względem tego, co dostajemy w mandze. No i W drugim sezonie z kolei chwaliłem anime, bo manga w pewnych momentach tak trochę łatwiej, nie wiem, fabularnie coś tam rozwiązywała, czegoś nie dopowiadała, tak, takie trochę dostaliśmy takie, takie
No, a tutaj właśnie się pojawiały takie dodatkowe sceny, takie przebitki, które nadawały temu wszystkiemu płynności, to się zgadza.
tak. Właśnie, dokładnie, lepiej bym tego nie ujął. E, o to, o to mi chodziło, także no, to nie jest tak, że ja, że spoilerem tutaj, jak ktoś, jak, jak już znam powiedzmy fabułę i to od razu mi się gorzej ogląda. Nie zawsze tak jest. Nie mówię, że, że, że tak się nie zdarza, ale, ale no naprawdę nie zawsze tak jest.
E, moim zdaniem to się wszystko zależy od tego, czego fabuła dotyczy.
Niemniej no...
Jeżeli jest jakaś taka e, pełna zwrotów akcji, typu, nie wiem, Tytani, no to poznanie tego, tej tajemnicy wcześniej to jest no, coś strasznego, to cała przyjemność, znaczy może nie cała, ale spora część przyjemności wtedy ucieka.
Mhm.
No ale jeżeli poznamy y, część fabuły jakiegoś bitewniaka takiego pospolitego typu Fairy Tail, no to chyba się nam krzywda nie stanie.
No nie, raczej nie, tym bardziej, że właśnie ja z Fairy Tailem tak miałem, co ciekawe, idealnie żeś trafił, bo rzeczywiście ja sobie mangę przeczytałem, bo było, było anime do pewnego momentu, to był ten Fairy Tail dwa tysiące czternaście, ten, który tam był do, do jakiegoś tam pewnego, pewnego, pewnej części fabuły.
Mhm.
No i potem sobie sięgnąłem, ale tak od zera, sobie sięgnąłem po mangę. No i w zasadzie sobie tą całą mangę przeczytałem, nie? Nie dlatego, że cierpliwości mi nie starczyło, tylko po prostu bardzo wtedy lubiłem Fairy Taila i stwierdziłem sobie, że dobra, no to teraz poznam cały pierwowzór. No i przeczytałem sobie całego tego Fairy Taila wraz z końcówką. Nie spodziewałem się, że dostaniemy końcówkę, ale no, dosyć szybko, powiedzmy, w miarę dostaliśmy tą końcówkę. No i to tyle, no. Nie, nie, nie odczuwałem wtedy z tego powodu jakichś problemów, zważywszy też na to, że no trochę czasu od tego czytania do obejrzenia tego ostatniego sezonu minęło, no i nie wszystko się pamiętało, logicznie.
No.
Ale wiesz co?
No.
Jest jeszcze, jest jeszcze jedna rzecz, jeśli chodzi o mangę, nie? Mamy tutaj taki przykład jak Urusei chociażby Yatsura, czyli seria...
A, no to jest już taki le- serial leciwa, lekko mówiąc.
Tak, tak, to jest leciwe oczywiście, ale już wyjaśniam, o co chodzi. Bo anime oczywiście wiadomo, osiemdziesiąte lata, no to tutaj no spoilery, no to trochę, trochę przesada, żebyśmy tutaj, nie wiem, e, nazywali coś, że coś, że coś spoilerujemy, ale chodzi mi o taką kwestię, że e, nowa wersja Urusei Yatsury dostarczyła nam kilku fragmentów pochodzących z mangi. Kilku fragmentów pochodzących z mangi, które były, powiedzmy, losowe, względem przynajmniej tej starej wersji, bo coś było wcześniej, coś było później. Natomiast zmierzam do tego, że manga jakby nadal mam wrażenie, że, znaczy nadal mam wrażenie, że powiedzmy tam nowa wersja Urusei Yatsury nie wykorzystała potencjału powiedzmy całej mangi, nie? Wiesz, o co chodzi. Oczywiście fajna, fajna jest to adaptacja, fajne są te dwa sezony.
No, no tak, bo tam wycięli jednak o wiele więcej niż w starym anime. Mhm.
Tak, tak, fajna jest to adaptacja, fajne są te dwa sezony, polecam notabene. Natomiast yy, uważam osobiście, że jednak mimo wszystko, no mówię, manga, jakby sięgnięcie teraz do mangi to nie jest jakiś wielki, nie wiem, spoiler, no bo to jest bardzo często epizodyczna historia, w sensie jest, jest tam parę...
O, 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 właśnie to jest to, bo po raz kolejny wraca forma, w jakiej jest podana fabuła, bo tam zwrotów akcji raczej nie ma, tam jest historia od przypadku do przypadku i wystarczy, że tylko kojarzysz, jak się nazywa który bohater i możesz się w dowolnym miejscu odnaleźć.
Tak. Tak, właśnie o to chodzi, podobnie też jest notabene z City Hunterem, e, także notabene, no to no, notabene obydwa, obydwa tytuły wydane przez J P F, więc no, można, można nawet i po polsku sobie przeczytać. E, no właśnie o to też chciałem się ciebie zapytać, Kanisie, bo ty wspomniałeś oczywiście, że Konosubę sięgnąłeś no po angielsku, no bo nie mamy light novel, light novelek w Polsce.
Niestety.
Jak to jest u ciebie, jeśli chodzi o to, kiedy powiedzmy pękasz i stwierdzasz, chcę wiedzieć, chcę wiedzieć, co tam się dzieje. Czy jednak zaglądasz do mang po angielsku, e, które no umówmy się są o wiele łatwiej dostępne mimo wszystko, czy też jednak stwierdzasz, dobra, kupuję sobie polskie wydanie i od tego momentu powiedzmy, gdzie się kończy ten dany sezon i czytasz po prostu, czy też nie wiem, od zera kupujesz.
To powiem ci, że ja mam chyba jednak o wiele e, słabszą wolę od ciebie, bo ja się bardzo łatwo łamię. E, I to wygląda tak, jeżeli jakieś anime mnie w ogóle nie zainteresowało, to, no to raczej nie sięgnę po pierwowzór, ale im bardziej mi się podoba, tym chętniej bym ją przeczytał, chętniej bym ją kupił. I im bardziej mi się to anime podoba, tym bardziej chcę to zrobić, bardziej, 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 aż w końcu pewna granica zachwytu jest przekroczona. To anime mnie już wtedy tak zachwyca, że no, e, jestem jego wielbicielem, niemalże psychofanem i mówię sobie, nie, nie będę sobie psuł zabawy, poczekam grzecznie na kolejny sezon.
Mhm. O.
I to jest e, <laughs> takie oczekiwanie jak e, w starych bajkach, że siedzi główny bohater przy stole i trzyma w, rę- w rękach widelec i nóż i tak i mu język zwisa.
<laughs> Okej, dobra.
No. Więc jest u mnie tak, że jest coraz bardziej, bardziej, bardziej chcę, coraz bardziej się łamię, ale jak już jest taki poziom najwyższy, to się trzymam.
Nie no.
Wiesz co, co mi przyszło na myśl teraz? Y, Bo niedawno sobie odświeżyłem One Punch Mana, obydwa sezony.
Mhm.
E, Leciały w telewizji po prostu na Polsat Games, no i stwierdziłem, że to jest dobry pomysł, żeby sobie odświeżyć, zważywszy na to właśnie, że w sezonie jesiennym y, dwa tysiące dwudziestego piątego wróci z trzecim sezonem ten tytuł.
Łysy w pelerynie.
W końcu doczekamy się po no, sze- sześciu latach e, kolejnego sezonu. No i właśnie, do, co ma to wspólnego z naszym tematem? Otóż y, ja nie mam co prawda kompletu One Punch Mana, w sensie mangi, e, bo no dużo tomów mi teraz już brakuje, natomiast swego czasu miałem, no byłem na pewno do przodu z kolejnym, jeśli chodzi o tutaj wydarzenia po drugim sezonie. No i tak y, się mówię, człowiek wahał, pamiętam, po drugim sezonie, jak skończył tam te wiele lat temu, czy sięgnąć, czy nie sięgnąć. No w sumie teraz, kiedy obejrzałem te dwie, dwa pierwsze sezony, znowu gdzieś tam odżyło to, czy sięgnąć, czy nie sięgnąć, ale tak człowiek mówi, no nie no, wytrzymał już y, pięć i pół roku, no to wytrzyma i pół roku. No bo teraz y, sezon trzeci jest y, zapowiedziany, już jest data konkretna, już jest, y, jak to się mówi, e, pewne, że za chwilę będziemy mieli kolejny sezon.
Ubram.
No i, i tak sobie człowiek faktycznie jak myślał o tym, no teraz też po, mogę przy- podać przykład Grand Blue, nie?
No.
Bo też podobna sytuacja. Grand Blue to chyba dwa tysiące osiemnasty rok, czyli jeszcze później niż, wcześniej niż One Punch Man.
To siedem lat, to już mało kto wierzył, że będzie kolejny sezon.
Tak. No, nikt nie wierzył. No, manga już jest dosyć no, intensywnie, intensywnie wydana w Polsce przez Studio J G.
To jest dokładnie, mam dwadzieścia tomów na półce i e, powiem tak, e, jak...
Tak. No właśnie. No ja nie mam, ja nie mam tylu.
No ale słuchaj, akurat w Grand Blue to jest taki przypadek, że nawet jak sobie, to tam fabuły głębszej nie ma, tam są tylko imprezy i chłopaki robią no, oborę, <laughs> więc...
Jest, ale, ale gdzie wady? Gdzie wady? No, coś to, to, to tu chodzi w tym anime.
No.
Natomiast y, im, im większa oboja, tym, tym lepsze to anime jest. Natomiast y, y, no wiesz, do czego zmierzam. Po prostu minęło osiem lat, y, czy tam ile? Nie, osiem, co mówię, siedem. Y, jeśli chodzi o Grand Blue. No i, i w końcu doczekaliśmy się, za chwilę, za chwilę doczekamy się kolejnego sezonu, na który już pewnie mało kto liczył.
Mhm.
Chociaż no trzymało się kciuki. Manga tutaj, no już większość osób mówiła, dobra, to już sobie i tak wolę kupić mangę. Także no pewnie sobie zdążyli zaspoilerować, już wiele osób zdążyło sobie zaspoilerować. Pewnie wiele osób oglądając ten kolejny sezon, jeśli będą chcieli oglądać, bo może im się, nie wiem, to, to co się dzieje nie spodobało jednak. Natomiast no, jeśli będą sobie oglądali, to będą już większość, no może nie większość, ale duża część osób po prostu e, znała to, co się dzieje. No chyba że nie wiem, anime zaskoczy nas jakąś swoją oryginalnością E, także no, zobaczymy.
Wiesz co, myślę, że chłopaki nas zaskoczą jeszcze nie jednym, więc myślę, że większość akurat będzie Grand Blue oglądać.
Tak, tak. No. Powiem ci jeszcze tak, y, jeśli chodzi o spoilery, to no mówię, ja ogólnie jestem przeciwnikiem, nie? Jestem przeciwnikiem spoilerów, staram się unikać ich, y, y, jak, jak tylko się da, ale czasami jest to niemożliwe. Czasami jest to niemożliwe, ponieważ no jak sobie człowiek siedzi w social mediach, to no są, są ludzie...
O, są bardzo przyjemne te social media, tak że coś ci rzucą, a to, to pochłoniesz, mimo że nie chcesz.
Tak. No lu- No wiesz to, ludzie po prostu czasami nie rozumieją, że są osoby, które po prostu nie chcą e, spoilerów, nie chcą, nie chcą, żeby tutaj e, były, był, kto, ktoś chce znać, co się dzieje dalej. No i czasami taki tam po angielsku jakiś koleś w jakiejś tam angielskiej, nie wiem, grupie czy stronie wyskoczy z jakimś tam pytaniem, dlaczego e, postać X umarła.
Została zabita przez Y.
Tak, albo została zabita przez Y, dlaczego umarła, bo czy jesteś smutny, że postać X umarła? No, zdarzyło mnie się przy okazji jednego pewnego tytułu, którego nie zdradzę, bo ja nie lubię spoilerów i nie będę rzucał spoilerami. Jeszcze nie doszliśmy do tego momentu, ale kiedy pojawi się kolejny sezon albo kolejniejsze sezony, to już powinniśmy co nieco na ten temat, znaczy co nieco, nieco więcej na ten temat się dowiedzieć. Także no niestety, no siłą...
To ja mogę ci powiedzieć, że jestem w identycznej sytuacji, ponieważ obecnie czekam na kontynuację pewnego anime, które, o, która to już zapowiedziana, ale niestety tak samo jak ty usłyszałem pewną, znaczy usłyszałem, przeczytałem pewną informację, którą ktoś rzucił tak od niechcenia, no i ja sobie myślę, no pięknie. Pewnie bym zbierał szczękę z podłogi, a tak to mi ktoś zepsuł y, frajdę.
Wiesz co, ja też tutaj, chociaż już jest oczywiście pełny, pełny tytuł zaadoptowany, nie będę rzucał tytułem, ale muszę ci powiedzieć, że na przykład ja się dowiedziałem po prostu, z, wiem, że to ten z YouTube'a przypadkowo, e, o śmierci danej, tej danej postaci. E, w sensie nie, nie, nie ten tytuł, o którym teraz wcześniej, wcześniej mówiłem, tylko inny tytuł, tak jak powiedziałem, zaadoptowany w pełni już. E, I no, mówię, oglądałem sobie jakieś tam śmieszne momenty z tą osobą, no i nagle na dole czytam R I P, R I P, R I P, R I P, nie? F, press F to pay respect, nie? Więc no powiedzmy sobie szczerze, no niektórzy naprawdę, no czasami powinni, tak, powinni, powinni, a to było jeszcze wtedy, jeszcze przed, przed oczywiście tą sytuacją, kiedy ta osoba, no, zginęła, nie?
Bez wyobraźni, bez wyobraźni sobie. Wiesz co, myślę, że to jest nawet gorsze, bo jakbyś sam sięgnął po mangę czy po co, jakiekolwiek inne medium i sam to przeczytał, no to to byłaby twoja decyzja, a tu ktoś podjął decyzję za ciebie.
Także no. No.
Myślę, że to jest gorsze aniżeli robienie sobie spoilerów na własne życzenie.
No.
No i to jest piękne, piękne podsumowanie. Naprawdę, zamieniła się nam ta dyskusja nawet na mocno antyspoilerową, że tak powiem, a mieliśmy pogadać, widzisz, o...
Chociaż ja to trochę tych spoilerów broniłem jednak.
Tak, tak, mieliśmy, nie, znaczy nie, nie chodzi nawet o to, tylko kwestia jest tego, jest tego taka, że mieliśmy sobie pogadać, widzisz, o, o tym, czy czytamy mangę dalej już po wyjściu, po zatrzymaniu się na, na danym momencie anime, a wyszło na to, że sobie zrobiliśmy taką fajną pogadankę spoilerową.
No. Mhm. Nie taki spoiler zły, jak go malują, ale trzymajmy go na bezpieczną odległość.
Całkiem fajnie wyszło. Tak, chyba, chyba, że lubicie, no to wasza decyzja, jak to się mówi.
No. Tak jest. To co? Wyczerpaliśmy temat?
Chyba tak, całkiem nam to chyba sprawnie poszło.
Dobra. <laughs> To się cieszę. E, no to...
Jak, jak, na, jak na pierwszy raz od dłuższego czasu muszę przyznać, że no, chyba, chyba nie było tak źle.
Chyba tak, dobra. No to w takim razie dziękuję ci bardzo, Neko, za rozmowę. Dziękuję wam wszystkim za uwagę.
Dzięki Canis, dziękuję również wam za tutaj ponowne wysłuchanie nas.
Mhm. No i co mogę więcej powiedzieć? Do zobaczenia następnym razem.
Pa!
Hej!